No, witajcie drodzy moi widzowie. Dziś wam pokażę w tym odcinku, jak sobie będę robił taką fajną kolacyjkę, takie dobre mięsko. Yy, takie pałeczki sobie będę właśnie, właśnie smażył na patelni. Yy, włączam teraz patelnię, teraz sobie będę smażył takie mięsko pałeczki. Troszeczkę się ta patelnia rozgrzeje i teraz właśnie sobie będę smażył te właśnie pałeczki. No, teraz sobie takie właśnie będę robił taką fajną kolacyjkę na teraz właśnie sobie zaczynam właśnie robić. Wziąłem widelca i teraz właśnie no. No, teraz wyciągam mięso, kładę, patelnia już się rozgrzała. Yy. Teraz takie coś sobie właśnie skosztuję. Takie pałeczki, takie mięsko. No. Teraz będzie się fajnie podsmażać. Teraz się już smaży, bo aż słychać. O. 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 Jak się smaży na patelni, to musi być usmażone fajnie. Troszeczkę takie chrupiące musi być. Teraz o, obkręcam to. To mięsko sobie obkręcam. I ono się teraz fajnie smaży, to mięsko. Teraz sobie mięsko nakładam. Fajnie, bo już to mięsko jest zrobione fajnie, podsmażone, jest ciepłe. I teraz sobie będę zajadał. Teraz sobie nakładam na talerz. O, teraz sobie nakładam na talerz. No, spróbuję.
Pyszne. Fajne jest zrobione. To mięsko. Fajnie się na takim ogniu zrobiło. To mięsko. Ponieważ ja sobie tak zrobiłem to mięsko, bo ja sobie tak zrobiłem właśnie na, na kolacyjkę. Yy, to się powiedzmy zupę jak gotowało się krupnik, to po prostu mi to zostało. Ja sobie postanowiłem, że zrobię pałeczki, pałeczkę sobie właśnie podsmażę trochę i tak sobie właśnie zjem właśnie z chlebkiem. Ale już jest tego troszeczkę jest podpieczone, bo ja nie lubię takie fest spalone. Tylko lubię takie o ciepłe zjeść, nie zimne, tylko takie ciepłe, no. Także mówię, no, yy, to jest takie właśnie proste, takie coś sobie, można takie coś fajnego sobie to zrobić. Takie coś właśnie na kolację, te, takie pałeczki wziąć, czy nawet golonka, czy, czy, czy tam nawet jakieś można sobie wziąć, e, czy tam kawałek jakiejś szaszłyka, czy tam można sobie jakieś schabowe, jak to lubi. A ja sobie lubię wziąć takie pałeczki. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.